Co ja tu mam? Sprawdźmy. Pizza! O rety, jestem taka szczęśliwa. Zobaczmy, co ja mam. Kurczę, co to jest? Ochyda! Wow, wygrałam główną nagrodę. Taka pizza! Niewiarygodne. Musi być pyszna. A, chyba się pomyliłam. Co to jest? Jakieś nieporozumienie. Owoce morza? Muszę się ich pozbyć. Wyrzucę je. Ej, uważaj! Gotowe. Przepraszam, nie chciałam. Ale może chcecie kawałek? Dobra, pora na jedzenie. O fuj, to jest obrzydliwe. Ble, ochyda. Ej, co z tobą? Masakra, ale wiem, co zrobię. Oderwę ten kawałek od tak. Nadzienie jest okropne, ale ciasto mi smakuje. Świetnie. No i to właśnie zjem. Pyszka. Niam, niam.
Awesome!
Co? I nawet się nie podzieliła. Lepiej otwieraj swoją. Jaka pyszna pizza! Idealna. Z pepperoni i serem. Mmm. To najlepsza pizza na świecie. Uwielbiam ją. Jak apetycznie to wygląda. Daj trochę. Rzeczywiście jest taka, jak mówicie, palce lizać. I po wszystkim. Lepiej jedzcie swoją. No dobra. Co to jest? Zamrożone nie wiadomo co, okropieństwo. Podgrzejcie mi ją.
What?
Chyba śnisz. No to zawołam kelnera. Szybciej do mnie. Wow. Mogę sobie na to pozwolić, jestem bogata. Proszę to załatwić szybko.
Oh my.
Świetny pomysł. Tak, a stać mnie na jeszcze więcej. No co tam? Gotowa? Czekam. Proszę mi to elegancko podać. Przecież nie będę jeść ze stołu.
Yummy.
Nie obejdzie się bez serwetki. Tak. Oczywiście będę jadła złotymi sztućcami. No i jak to smakuje? Koszmarna, obrzydliwa, marna pizza. Jak w ogóle można to jeść? Hmm, dziewczyny, ja pierwsza. Co to jest? Makaron? To nie będzie smaczne. Dodam keczupu. Wymieszam go z makaronem. No, wiele lepiej. Pyszności. Ochyda. Wspaniały makaron, przepyszny. Jestem bardzo zadowolona. Podnieś swoją pokrywkę. Okej. O nie, znowu to samo. Cytryna i owoce morza. Najgorzej.
Hmm.
Nie mogę tego znieść.
Co to ma być? Jakieś obrzydlistwo.
Okay.
No dobra, chociaż spróbuję. Nawinę makaron na widelec. A teraz będę musiała zjeść to paskudztwo.
Hmm.
Mam pomysł. Ej, zobacz.
Oh my god.
Mam tu propozycję.
Hey.
Zamieńmy się. Nie, dzięki. Chociaż... No dobra, ja oddam ci ten, a ty mi dasz swój. Super. O tak, właśnie tego mi było trzeba. Taki makaron to ja lubię. Raj dla podniebienia. Bellissimo.
Oh my.
A teraz czas na małże. Mmm.
Mmm.
Po co mi te pałeczki? Szybciej zjem rękami. Ja też tak chcę. Skoro nikt się nie interesuje kasą, to wezmę ją sobie. Co tu jest? Ja zobaczę pierwsza. Co to takiego? Nie mam pojęcia.
What?
Nie masz pojęcia? Daj mi to, pokażę ci.
Okay.
Patrz. Otwórz torebkę. Teraz wsyp do wody. Porządnie zamieszaj. I proszę bardzo, świetna kawa gotowa. Smacznego. Dziwny napój, nie pachnie zbyt ładnie. Fuj, jaka ohyda! Co za ubaw! Pij, pij na zdrowie! Serio? Nie chcę tego pić. A co my tam mamy? Gdzie? Nie widzę. A teraz mała sztuczka. Tam przecież nic nie ma. I tu też nic nie ma. Mam pusty kubek. Wypiłam wszystko, teraz wy. No właśnie na to miałam ochotę. Moja ulubiona kawa z bitą śmietaną. Jest naprawdę dobra. Pychotka. Śmietankę też dojem. Ale fart. Ciekawe, co ja mam. Wygląda ładnie, ale to chyba jakiś dziwny napój. No i do czego służy ta serwetka? Chyba wydmucham w nią nos. Do czego innego miałaby służyć?
Hmm.
Fu, po co to robisz? Jakaś dziwna rzecz. Co to ma być? Dobra, spróbuję. Co za paskudztwo, jakie twarde. Nie chcę tego. O, a co my tu mamy? Jakiś słoiczek. Czuję zapach. A, a psik! Fu, co to za proszek? Jesteś przezabawna. Rety, dziewczyny, z czego się śmiejecie? To przecież cynamon. Hmm. Dobra, mimo wszystko spróbuję tego napoju ze złotego kubka. Smakuje dosyć wyjątkowo. Wypiję do dna.
What?
Co? Masz złote zęby? Wow, kawa dla bogaczy czyni cuda. Okej, a teraz wezmę szklankę wody i wypłuczę usta. To właśnie się robi po wypiciu złotego napoju. Gdzie mam wypluć wodę? O, tutaj. Porażka to obrzydliwe. Tak o wiele lepiej.
No ciekawe, co dostałam.
Mmm, yummy.
Wow, pysznego burgera, hurra! Ojej, jakiś dziwny burger. Zobaczmy. Złoty burger idealny dla mnie. Rety, co się dzieje? Co na mnie leci? Jakie dobre, jakie pyszne! Ten burger jest niewiarygodny. To było niesamowite. I na koniec? Fu, zaraz zemdleję. O, mam tu jakiś odświeżacz powietrza. Nie zaszkodzi. Dlaczego to robisz? Co? Jedz już swoje. Co za wychowanie. A mój burger jest do bani. Nie chce mi się go jeść. Hmm. Ale mam pewien pomysł. Dobra, dodam keczupu i musztardy. Tak porządnie. Świetnie. Dzięki temu będzie smakować o wiele lepiej. To jest taki burger, jak lubię. Jest całkiem smaczny. Zjem do ostatniego okruszka. Zjadaj swojego.
Okay.
Ależ oczywiście. Dwa razy powtarzać nie trzeba. Wiem, jak go zjeść. Mam kelnera. Będę potrzebowała rękawiczek, żeby nie ubrudzić rąk. To wszystko, możesz iść. Wspaniały, złoty burger. Właśnie to, na co miałam ochotę. Jest pyszny. Uwielbiam taki, jest doskonały. O, tak, tak.
Hmm. Hey.
Ej, tym razem ja zaczynam. Zobaczmy, co tu jest. O tak, pyszny pączek. Pyszny, nadgryziony pączek. Lukier się troszkę wykruszył, ale nadal jest słodki, kolorowy i taki fajny. Ble, jak można to jeść? To jest tak dobre, że aż mnie ucho zaswędziało. Sprawdźmy, co ja mam.
Mmm, yummy.
No nieźle, ale czegoś tu brakuje. Kelner, szybko do mnie. Potrzebuję widelca i noża. Dziękuję. Dobrze, jest serwetka, są sztućce. Możesz iść.
Okay.
Chyba nie myśleliście, że będę jadła pączka rękami. Przecież nie zniszczę sobie manikiuru. Spróbuję. To jest naprawdę dobre. Pyszności. Nie mogę się opanować. Chcę go zjeść do ostatniego kawałeczka.
Oh my
To ona tak umie? Zjadłabym jeszcze dziesięć takich. No dobra, jedz już swojego. Ojej, jaki piękny.
Wow.
Dostałam super pączka. Co za nadzienie.
Oh.
Bingo.
Złoty dżem w pączku jest piękny, a jaki smaczniutki. Palce lizać. Dobrze, że to mi się trafił. Jestem w siódmym niebie. Pyszniutki pączek.
Myślę, że w końcu doczekam się niekończącej się czekolady. Będziemy mogli ją jeść wiecznie.
Chyba brakuje tu jeszcze płynu z tej probówki. Nie, wszystko zepsujesz! Nie zamierzam niczego psuć. Ojej, spójrz, coś jest nie tak z tą czekoladą. Rusza się. Wow, doszło do czekoladowej eksplozji! Masz teraz całą twarz w czekoladzie. Ty też. O dziwo, nawet iPhone zrobił się brązowy jak tabliczka czekolady. Tak, to czekolada! Jest naprawdę pyszna. Serio? Nie wierzę. Daj mi spróbować. Zgadza się! Czekolada smakuje bombowo. Ojej, spójrz, to prawdziwe złoto. U mnie też. No to kto ma czekoladę? Hmm. Moja sztabka naprawdę ładnie pachnie, więc mam nadzieję, że ja ją mam. No to próbuj. Tak, to ja mam czekoladę. Nie potrzebuję żadnego złota. Tak? Może ja też mam czekoladę. Trzeba to sprawdzić. Jak? Czekolada? Nie, spójrz, złamałam wszystkie zęby. Jak mam teraz żyć? Ojej, tak. Ale nie martw się, mam plan. Nikt nie wie, ale tak naprawdę jestem dentystą. Otwórz usta, naprawię ci zęby. Nie potrzebuję twoich starych. Mam lepszy pomysł. Daj mi złoto. Wow, bardzo dziękuję. Nie ma za co, w końcu jestem lekarzem. Podnieśmy klosze z zamkniętymi oczami, w ten sposób będzie weselej. <laughs> Jaki naiwny. O nie, na pewno nie zjem ostrej papryczki. Ale Alex zje z przyjemnością. Alex, czas na sprawdzanie. O, mam czekoladową papryczkę. O nie, a ja mam zwykłą. Pewnie jest bardzo ostra. Ale o tym dowiesz się sam. W międzyczasie mogę spróbować mojej słodkiej papryki. Bo ja mam papryczkę z prawdziwej czekolady. Dobra, teraz chyba muszę spróbować mojej. To dziwne, wcale nie jest ostra. Spójrz, ma w środku czekoladę. Skoro ja mam czekoladę, to co jest w twojej, Barbie? Co tam jest? A, to ostra papryka! Pomocy! Nawet nie wiem, jak ci pomóc. Yy, myślę, że woda powinna cię uratować. Jest gorąca! To jeszcze bardziej pogarsza sprawę. Czekaj, zaraz wracam. Dopóki sobie gdzieś chodzisz, sama sobie poradzę. Spryskiwacz mi pomoże. Przyniosłem całe wiaderko mleka specjalnie dla ciebie. Nie! Ugasiłam pożar bez twojego mleka!
Wow, popyt jest niesamowity. Można go naciskać i się relaksować. Zgadzam się, ja też uwielbiam popyty. Ale czy nie uważasz, że to dziwne, że naciskamy obydwa? Jeden z nich powinien być czekoladowy. Ale ja nie mogę nawet swojego ugryźć. Spójrz, jest na nim jakiś znak. To znak zapytania. Ja też mam taki na jednym z moich guzików. Naciskajmy. To mi się podoba. Teraz mam nie tylko gumową zabawkę, ale także czekoladową kolę. A przy okazji w środku jest mnóstwo czekolady. Czekolada jest taka dobra. Na pewno mleczna. To moja ulubiona. Mam pomysł, jak połączyć czekoladę i popyt. Popyt to doskonała forma, do której można wlać czekoladę i uzyskać zabawny, nietypowy kształt tabliczki. Do tego celu wystarczy zwykła mikrofalówka. To jest to! Teraz mam fajny i bardzo smaczny czekoladowy popyt. Daj mi chociaż spróbować. Nie ma mowy. Poradzę sobie bez ciebie. Możesz siedzieć i zazdrościć mi tego, jakie to jest pyszne. Chciwuska. Co ja tu tak długo siedzę? Przecież też mam kolę. I też mogę ją wylać na popyt i uzyskać coś smacznego. Najważniejsze tylko, aby włożyć je do mikrofalówki. Co można zrobić ze zwykłej coli? Wkrótce się o tym przekonasz. Aj, to boli! Zobacz, co zrobiłeś. To był przypadek. Bardzo się spieszyłem i chciałem spróbować mojego pysznego lizaka z coli. Jest taki dobry. Daj mi spróbować. Oczywiście, nie jestem chciwy. Poza tym ten lizak jest zbyt lepki. Zamiast tego wolałbym dostać twój batonik czekoladowy. Dobra, bo beze mnie sobie nie poradzisz. Najwyraźniej potrzebujesz pomocy. Uważam, że to była świetna zabawa. Zgadzam się. Kurczę, tylko kaktusa tu brakowało. Ja też mam kaktusa. I pewnie jest bardzo kłujący. Aj, to prawda. Bardzo kolący. Tak? W takim razie muszę sprawdzić mojego. Wiem! Można po prostu spróbować igły. Jak to dobrze smakuje! To nie są igiełki, to pyszne herbatniki. Jest ich tak dużo.
Zamawiam ostatniego. O rany, mój kaktus nie ma już igiełek. Mam nadzieję, że będzie smaczny. Jest niesamowity. Tak jak twoje brązowe zęby. Przestań gadać. Jedz swoją porcję. Mój kaktus jest prawdziwy, więc nie da się go tak łatwo zjeść. Mam jednak fajny pomysł. Aby igły nie przeszkadzały mi w jedzeniu, trzeba je po prostu zgolić. Ostrożnie! Wszystkie śmieci lecą prosto na mnie. Przepraszam, nie zauważyłem. Teraz mam przed sobą łysego kaktusa. Ale po co go tak gryźć, skoro można spróbować wycisnąć z niego to, co najsmaczniejsze? Sok! Fu, to ohydne. Też chcę spróbować, daj mi. Możesz wszystko wypić. Ojej, fu, zaraz zwymiotuję. Mówiłem ci, że to jest obrzydliwe. To najgorszy sok, jaki kiedykolwiek piłam. Hurra, nowy iPhone! Jeśli ty masz prawdziwego, to ja mam czekoladowego. Zgadza się, jest w stu procentach czekoladowy. Patrz, to pierwszy na świecie elastyczny iPhone. Jest również jadalny i pyszny. Myślisz, że twój czekoladowy iPhone jest fajny? Nie jest. Najważniejsze jest to, że mogę sprawić, że wszelkiego rodzaju smakołyki pojawią się przede mną. Na moim talerzu znajdzie się wszystko, co tylko chcę. Mogę spróbować? Spadaj, chcę sama zjeść te wszystkie słodycze. Oj, wcale nie chcę jeść karalucha. Yy, Alex, proszę bardzo, tu jest porcja dla przyjaciela. Dzięki. A, to karaluch! Spadaj stąd! Fu, co za ohyda! To naprawdę karaluch. I jest na twojej głowie. Co? Nie pozwolę ci mnie zjeść, uciekaj! Uff, chyba już po nim. Tak, a w nagrodę mam całą masę smakołyków. Wow, Barbie, zobacz, to prawdziwy aparat. Zrób mi zdjęcie. Chcę mieć ładną fotkę. No dobra. Wyszło fajnie. Alexa, może mi teraz zrobisz zdjęcie? Ja też chcę mieć ładną fotografię. Z łatwością.
Oh, baby!
To jest bardzo zabawne, powiedziałbym, że nawet śmieszne. Śmieszne? Pokaż.
What?
Czemu mnie tak sfotografowałeś? Przecież ja ci zrobiłam takie fajne zdjęcia.
Kurczę, nie mam czasu na smutek. Mam czekoladowy aparat fotograficzny. Ciekawe, jak dobry jest. Widziałeś to? Zamienił okulary w czekoladę. Nie tylko to widziałem, ale to jem. Pewnie nie zostawisz mi nawet kawałka. Ale to nie szkodzi, bo zamienię w czekoladę moje buty. To świetny pomysł. Super! Teraz moje stare tenisówki zamieniły się w pyszną czekoladę. To jest takie fajne. Mogę chociaż troszeczkę ugryźć, proszę. A ja dam ci za to mój aparat. Nie ma mowy. No to sam ci go podkradnę. Nie odważysz się. Ups, co się stało? Wygląda na to, że gaduła Barbie nie odezwie się teraz do mnie ani słowem. Mógłbym ją nawet zjeść i nic by się nie stało. To jest takie fajne i pyszne.
Było jego gruchota. Po co Candy takie pudło? Co ona zamierza zrobić ze swoim samochodem? To bardzo proste. Chcę zamienić moje autko w coś naprawdę fajnego. Słyszałam, że aktualnie wszyscy są fanami różowego koloru, takiego jak u lalki Barbie. Dlaczego więc nie przemalować mojej małej dziewczynki? Jednocześnie sprawię, że będzie o wiele bardziej miękka i przytulna. Okej, teraz nadszedł czas na koła i reflektory. Zwykłe felgi są zbyt nudne. Będzie o wiele ładniej, gdy będą różowe. A na reflektory mam inny pomysł. Są w zasadzie oczami samochodu, więc dlaczego nie ozdobić ich długimi rzęsami? Myślę, że to po prostu genialny pomysł. Pete, teraz twój grat wygląda słabo w porównaniu z moją furą.
Oh my God.
Kurczę, co ja mam teraz zrobić? Wiem, ja też mogę odpicować moje maleństwo. Muszę tylko zamówić niezbędne przedmioty. O, jak szybko wszystko dotarło, dziękuję bardzo. Więc mogę już rozpocząć proces ulepszenia mojej bryki. Po pierwsze będę potrzebował puszki czarnej farby. Użyję jej do pokrycia całej powierzchni mojego samochodu. Zobaczcie, od razu wygląda dużo lepiej. Następnie założę felgi, aby również były czarne. Takie naprawdę męskie. Ale to jeszcze nie wszystko. Trzeba nakleić na samochód kilka elementów dekoracyjnych. Na przykład złote ćwieki będą wyglądać naprawdę ładnie. Podobnie jak czaszki na kołach.
Właśnie tak. Wow, Pete, co ty zrobiłeś ze swoim samochodem? Zmodernizowałem go. Co, zazdrościsz? Chcesz się przejechać? Myślisz, że tak łatwo się poddam? Nie ma mowy. Okleina to za mało. Teraz trzeba zająć się wnętrzem. Pierwszą rzeczą, którą zrobię, jest udekorowanie kierownicy. Dzięki temu będzie nie tylko ładniejsza, ale i wygodniejsza.
Nice.
Teraz musimy pokryć siedzenia różowym futerkiem. Właśnie tak. Tylko zobaczcie, jak luksusowo to wygląda.
Awesome!
Zabawka pod lusterkiem i jeszcze troszkę różowego futerka nie zaszkodzi. Teraz mój samochód wygląda efektownie także w środku. Ostatnim akcentem jest taśma LEDowa. W kolorze, który kocham najbardziej. Zgadnijcie jakim? Chyba Candy udekorowała wnętrze samochodu. Nie mogę być w tyle. Wiem, mam tu ze sobą trochę dekoracji. Myślę, że ich wystarczająco dużo, aby również ozdobić wnętrze mojego auta. Zacznę od łańcucha, którym owinę kierownicę. Zobaczcie, o ile fajniej wygląda. Ale to nie wszystko. Następna jest czaszka na dźwigni zmiany biegów. Czaszki muszą być wszędzie, bo je uwielbiam. Można je też umieścić pod lusterkiem. Tylko spójrzcie, jak brutalnie i odlotowo to wygląda. Czaszek nigdy za wiele, więc umieszczę jedną na kierownicy. Teraz będę szanowany przez wszystkich przejeżdżających kierowców. Hmm. Pete też udekorował wnętrze auta? To znowu te głupie i przerażające czaszki. Okej, mój samochód i tak jest bardziej atrakcyjny. Czas pomyśleć o rozrywce.
Okay.
Podczas gdy samochód jest zaparkowany, obszar wokół niego można przekształcić w strefę do jogi. Mam tu ze sobą wszystko, czego potrzebuję. Matę, wodę, a nawet monitor do oglądania wideo z ćwiczeniami. No to jedziemy.
Okej.
Słuchaj, Candy, my też możemy ćwiczyć jogę? Możemy? No pewnie, razem jest fajniej. To jest pyszne. Chwila, co robią dziewczyny? Ja tu jem burgera, a one próbują zrzucić kilka kilogramów? Nie no, nie mogę tego tak zostawić. Zamienię mój samochód w siłownię. Mam całe pudło odpowiedniego sprzętu. Co to za siłownia bez hantli? Właśnie tak. A dla tych, którym będzie mało, mam jeszcze ketle. Op! Nawiasem mówiąc, to jest bardzo ciężkie. Uff, mnie wystarczą hantle. Dziewczyny kochają napakowanych facetów. Muszę być w formie. Siema, Pete. Nie masz nic przeciwko, jeśli poćwiczymy razem z tobą, prawda? Pewnie, będziemy wspólnie robić mięśnie.
Wydaje mi się, że w pobliżu są jacyś przystojni chłopcy.
Hej.
Może pójdziemy się z nimi zapoznać. Chodź. Ej, dokąd idziecie? A co ze mną? Nie sądziłam, że zostanę tak szybko zdradzona przez moje przyjaciółki. Dawaj, jeszcze trochę. Już prawie cię mam. Tak, tak! O nie, tylko nie to! Jak zawsze bateria padła w najgorszym możliwym momencie. Ale chyba wiem, czym zastąpić ten głupi telefon. Zrobię sobie pokój do gier w bagażniku mojego samochodu. Mogę tam umieścić ogromny telewizor, na którym będę grał. Dorzucę też konsolę i joysticki.
Awesome!
Ale trzeba też mieć gdzie usiąść. Takie krzesła worki są idealne. Rewelka. Chwytam za joystick, siadam na moim worku, włączam grę. Właśnie tak wygląda raj.
Awesome!
Wow, Pete, jesteś geniuszem. Siadajcie, zagramy razem. Hurra, ale ekstra! Dlaczego jest tam tak dużo ludzi? <gasps> Pete zrobił strefę do gier, a ja znowu jestem sama. Ale wiem, jak zwabić wszystkich do siebie. Za chwilę na pewno będą chcieli potańczyć. Dlaczego więc nie zorganizować dla nich koncertu? Mam tu wszystko, czego potrzebuję. Ojej, jakie ciężkie te głośniki. Mam tu nawet kulę dyskotekową.
Awesome!
Fajnie, co? Impreza rozpoczęta. Czas na taniec. Wow, Candy, to prawdziwa dyskoteka. Nogi same rwą się do tańca. Ale ekstra!
Oh.
Kurczę, wszyscy mnie zostawili. Jak mi szkoda Pita. Hej, Pete, może zatańczysz z nami? To świetna zabawa. Mam lepszy pomysł. Patrz, mam dla ciebie różowy joystick. Może zagramy razem.
Okay.
To takie słodkie, pewnie. Tutaj, o tak, a masz! Jestem pierwszy! Okazuje się, że jesteś naprawdę fajny. Candy, ty też. Cieszę się, że mogliśmy się lepiej poznać.